Więc siemanko, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie odcinek z mojego stanowiska. Tak dokładnie ostatnio zakupiłem nowy komputer, drugi monitor i wszystko to się bardzo ładnie prezentuje. A pod ostatnim odcinkiem z mojego stanowiska, który był e, ponad pięć miesięcy temu, dobiliście prawie dwa tysiące łapek i ponad dwadzieścia dwa tysiące wyświetleń, co jest ogromną liczbą naprawdę. I jeśli pod tym odcinkiem dobilibyście, a polecimy na całego, półtora tysiąca łapek w górę, to naprawdę byłoby super i myślę, że jak będą jakieś po prostu rzeczy nowe na tym stanowisku, to może nakręcę trzecią część. E, no i co ludziska, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli ktoś jest nowy, e, komentarz, czy ten filmik się oczywiście spodobał, a ja już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do odcinka, gdzie oprowadziłem was po moim pokoju, głównie e, po moim stanowisku, pokazałem wam wszystkie parametry mojego nowego komputera i wszystko, co jest na tym biurku, a jeśli coś, to to, co się zmieniło, to właśnie nowy komputer, drugi monitor, który e, jest nowy, no i chyba kamerka, którą teraz nagrywam, czyli e, Logitech, e, i to wszystko się zmieniło, a reszta e, jest po prostu tak, jak była, ale e, wiele osób po prostu chciało filmik o moim nowym komputerze, więc robię to w postaci filmu o moim stanowisku. Zapraszam do oglądania i, i myślę, że filmik się spodoba. Więc na samym początku wchodzimy sobie do mojego pokoju. No i od razu przy drzwiach mamy półkę z kaskiem, goglami i akcesoriami do mojej kamerki, której aktualnie nie mam, do kamerki GoPro. No i nic tam więcej się nie znajduje. Tutaj jest półka z pamiątkami z różnych wakacji. Tutaj jest szafa oczywiście z ubraniami. Obok niej jest łóżko, bo ostatnio miałem przemeblowanie. No i ogólnie tutaj dawniej stało biurko, a raczej nie dawniej, tylko parę dni temu, ale zrobiłem sobie przemeblowanie i teraz jest szafka z różnymi takimi badziewiami. No i tak wygląda cały pokój. Teraz przechodzimy do tyłu mojego stanowiska. E, Kable mniej więcej są uporządkowane, tu jest drukarka. No i wywierciłem dziurę w biurku na kable, żeby to wszystko ładniej wyglądało i żeby te kable tak nie wisiały, tak jak e, dawniej, ponieważ to naprawdę było nieestetycznie. Pochowałem trochę te kable i tak całe stanowisko się prezentuje. Więc teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy. Idziemy do mojego stanowiska, które jest naprawdę wyśmienite i no i mamy tak, przed sobą dwa monitory.
No i zacznijmy od aparatu, który leży. Wziąłem ten aparat, żeby nagrać kilka ujęć do tego filmu. Jest to aparat Sony, dokładnego modelu nie znam, ale powiem wam po prostu, że jest, no bo leży na biurku, więc czemu o nim nie wspomnieć. Dalej, nowy monitor, czyli Asus dwadzieścia cztery cale sto czterdzieści cztery herce. Wiele osób pyta o ten monitor i naprawdę monitor świetnie się sprawuje. Widać różnicę między sześćdziesięcioma hercami a sto czterdziestoma czteroma. No i monitorek kosztował około tysiąc trzysta złotych. Jest to monitor, który kupiłem razem z komputerem. Drugi monitor, który służy mi do czytania czatu, ogarniania O B S-a podczas streamów. Jest to stary monitor BenQ, którego po prostu ceny i modelu nie znam, więc przepraszam. Dalej znajduje się klawiatura na biurku Motospeed C K sto cztery, która nic się nie zmieniła i dobrze się sprawuje. Mam ją pięć miesięcy i naprawdę nie narzekam. Eee, jeśli chcecie się dowiedzieć o niej więcej, to zapraszam na film, który będzie podany w opisie. Tam unboxuję tą klawiaturę, no i trochę o niej opowiadam i pokazuję, jak działa. Dalej mamy kamerkę, jest to nowa kamerka, e, niedawno ją kupiłem. Jest to kamerka Logitech C dziewięćset dwadzieścia, kupiłem ją za trzysta pięćdziesiąt złotych. Wiem, znajdziecie ją taniej, ale kupiłem ją w MediaMarkcie, bo po prostu już chciałem mieć ją szybko. No i kamerka naprawdę jest wyśmienita, ma jakoś Full H D i naprawdę dobrze się sprawuje na live'ach. Polecam jak najbardziej, bo jest to chyba według mnie najlepsza kamerka internetowa. Dalej mamy nieszczęsne słuchawki Razer Kraken Pro w wersji zielonej. Wiele osób hejtuje te słuchawki, wiem o tym. Mm, moja opinia o nich jest taka, że po prostu są fajne pod względem audio, dobrze wytłumiają i dobre mają basy, ale z wygodą jest naprawdę ciężko. Dla osób w okularach te, tych słuchawek po prostu nie polecam, bo po kilku godzinach, trzech, czterech godzinach użytkowania, no po prostu uszy i głowa bolą. Dalej mamy myszkę. E, to jest myszka A cztery Tech Bloody Blazing A sześć. Za niedługo, e, wymieniam tą myszkę na nową, ale myszka naprawdę przez trzy lata dobrze się sprawowała, nie było żadnych kłopotów i dobrze się trzymają w ręce, była dla mnie wygodna. No i dalej, przechodzimy do mojego mikrofonu, przez który teraz mówię. Jest to Samson Go Mic, nie zmienił się, ponieważ to jest dobry mikrofon według mnie. E, I teraz w drugiej kolejności będę właśnie, e, zakupywał nową myszkę i mikrofon. Mikrofon mam w planach Novoxa kupić. Co do Samsona to naprawdę jestem zadowolony, bo mikrofon jest tani, a naprawdę jest ok. Dalej mamy fotel A K Racing model M L tysiąc sto siedemdziesiąt dwa. Ten model już nie jest dostępny na rynku, bo został wycofany. Ja kupiłem, gdy kończył się, kończyła się ta seria, bo był, e, taniej o czterysta złotych. No i powiem wam, że fotel jest ok, ale na taką cenę jak osiemset złotych to naprawdę nie polecam, no bo możecie znaleźć inne, wygodniejsze fotele i tak naprawdę nie jest tak trochę wart swojej ceny. To jest moje zdanie. Nie jest aż taki tragiczny, ale po prostu mówię, że jak na osiemset złotych to mogłoby być lepiej. No i ludzie, przyszedł czas na to, na co czekaliście najbardziej, czyli na mój nowy komputer. Obudowa jest to Zalman Z dziewięć Neo, jak widzicie, w wersji białej. Kosztowała ona dwieście sześćdziesiąt pięć złotych.
A teraz przechodzimy do wnętrza komputera, które naprawdę jest kozackie i według mnie to jest no, po prostu bestia. Na dole mamy tunel, w którym mieści się zasilacz. Zasilacz jest to Thermaltake Smart Modular sześćset trzydzieści watów. Kosztował on dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. Chciałem wziąć Be Quiet, ale po prostu myślę, że ten zasilacz wystarczy w stu procentach. W tunelu znajduje się jeszcze dysk, e, dwa terabajty, tak mi się bynajmniej wydaje, bo gdzie indziej tego dysku nie widzę. Jest to dysk dwa terabajty od, od SATY, on kosztował trzysta złotych. Trochę wyżej mamy przymocowany dysk S S D, jest to Goodram dwieście czterdzieści giga i ten dysk naprawdę jest kozacki, ponieważ komputer włącza się przez niego pięć sekund albo nawet mniej. E, montuje filmy się płynnie, renderuje tym bardziej, więc naprawdę polecam ten dysk. Wziąłem większą pamięć, ponieważ będzie mi potrzebna i wiem ze swojego doświadczenia. Dalej mamy kartę graficzną, o którą wszyscy mi doradzają, żebym teraz nie kupował, czyli M S I Gaming G T X tysiąc sześćdziesiąt. sześć gigabajtów, trochę droga, ponieważ kosztowała tysiąc osiemset złotych. E, no ale niestety kryptowaluty, koparki i te sprawy, więc sami wiecie, o co chodzi. Czemu brałem tą, a nie tysiąc osiemdziesiąt, ale ta mi wystarczy i naprawdę myślę, że będzie się sprawować dobrze. Dalej mamy, e, płytę główną od, e, M S I oczywiście, Z sto siedemdziesiąt Tomahawk, chyba tak to się czyta. Ona kosztowała czterysta siedemdziesiąt złotych i naprawdę ta płyta wystarcza. Też wiele osób mówiło, czemu nie zabrałem dwieście siedemdziesiąt, ale myślę, że ta płyta główna wystarczy w stu procentach. Na płycie głównej oczywiście znajdują się dwie kostki ramu, e, po osiem gigabajtów, czyli ramu mam szesnaście giga i są to kostki od Ballistix. Zapłaciłem za nie czterysta osiemdziesiąt złotych. Dalej mamy chłodzenie C P U Macho. E, jest to całkiem dobre chłodzenie, chłodzi procesor, bo ten procesor, który mam, naprawdę bardzo się grzeje. E, chłodzenie kosztowało dwieście złotych, więc, więc niedużo. W obudowie jest zbudowane pięć wiatraczków plus właśnie jeden wiatrak, który jest dokupiony. No i oczywiście jeszcze dwa wiatraki przy karcie graficznej, ale one się włączają dopiero gdy karta graficzna przekroczy swoją temperaturę. No i co? Najważniejsza rzecz, o której nie wspomniałem, czyli procesor. Procesor to Intel Core i siedem siedem tysięcy siedemset K, czyli prawie że najnowszy procesor. On kosztował półtora tysiąca złotych, ale chyba każdy domyśla się jego ceny. E, w wersji box, ale nie ma tam nawet chłodzenia i nawet jakby było, to bym nie brał, odłożyłbym, ponieważ chłodzenie, które kupiłem, jest o wiele lepsze. No i ostatnia rzecz, czyli system operacyjny, jest to Windows dziesięć, który oczywiście, no, licencja Windowsa kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych, więc z tym musimy się policzyć.
Więc ludziska, to było tyle z tego odcinka. Myślę, że on się spodobał, ale myślę, że, na, że wielu osobom po prostu ten y, odcinek odpowie na wiele pytań, bo naprawdę wiele osób się o to pyta, jaki jest mój nowy komputer, jakie ma parametry, więc wszystko w tym filmiku wam opowiedziałem. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeśli dotrwałeś do końca, to możesz napisać komentarz, zostawić łapę w górę, no i oczywiście suba, jeśli jesteś nowy. Bardzo dziękuję za oglądnięcie, trzymajcie się, do następnych odcinków. Na razie i yo!